Okej, dziś misja jest taka. Wymieniamy tą klamkę na taką. O, pierwsze co zrobimy, to pozbędziemy się tej. Ja sprawdzę, czy będą potrzebne obcęgi. Ale nie będą. Pozbyliśmy się starej. Jeszcze obczajmy otwór. Nie. Trzeba będzie zrobić dziurę. Na szczęście to jest na zakrętkę. Wiem, że będzie potrzebna ta, ale zobaczymy. Musimy wykręcić dziurę. Narzędzia, jakich użyjemy tych prac, to wiertarka Pegasus 500 W, skrzynka narzędziowa od Fiata, w której znajdują się odpowiednie wiertła. Po wybraniu odpowiedniego wiertła umieszczamy je w wiertarce. Następnie zakręcamy. Mocno. It's time to do the work. Ok, jak widać, otwór jest na wylot. Teraz wystarczy wstawić to. Tu, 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 tu. Tu z tyłu trzymamy, a tu będziemy wkręcać. Działa.